Hejka, hejka, tu Ewelka. Wracam do Was po krótkiej przerwie spowodowanej urlopem. Tym odcinkiem chciałabym zapoczątkować nową serię na moim kanale. Chyba każdy taksówkarz zastanawia się, kiedy najbardziej opłaca się jeździć. Czy rano, czy po południu, czy może w nocy. I ja teraz to dla Was sprawdzę. Zasady są takie, że muszę jeździć przez osiem godzin. I dzisiaj pojeżdżę cztery godziny w szczycie porannym i cztery w szczycie popołudniowym. Będę porównywała zarobki bez bonusów i bez kosztów paliwa, ale za to będę przeliczała zarobki na każdy przejechany kilometr. Dzisiaj sprawdzam poniedziałek. Zdaję sobie sprawę, że każdy dzień jest inny, dlatego jeśli przetestuję każdy dzień tygodnia, no to z powrotem sobie będę jeździć w poniedziałek i będziemy sobie porównywać, jak jeden poniedziałek ma się do drugiego. Wydaje mi się, że za jakiś czas to może być dobra skarbnica wiedzy dla kierowcy, który zastanawia się, kiedy się najbardziej opłaca jeździć. Dobra, to ja Was przepraszam za taki długi wstęp i zapraszam Was na dzisiejszy odcinek. Pierwsze, co muszę zrobić, to ogarnąć auto, bo byliśmy w ten weekend na kajakach i no i trochę mi się naniosło brudu, nie powiem. Śmieciuchy z drzwi, to jest mój właśnie taki mini kosz. Jak tutaj widzicie, dalej korzystam z moich OMEVO EVA dywaników. Spokojnie, to jest cały czas ta sama firma, ta sama jakość i to samo super dopasowanie. Zmieniło się tylko logo i coś jeszcze, ale o tym Wam powiem za chwilę. Widzicie? trzydzieści sekund, cyk, pyk i po robocie. Żadnego szorowania i odkurzania godzinami. I to wszystko dzięki specjalnemu materiałowi EVA, który ma nieprzywierającą powierzchnię. Jeszcze je tylko wyczepiemy i będą gotowe. A jeżeli Wy chcecie sobie ułatwić życie i lubicie designerskie produkty, to możecie sobie je skonfigurować pod kolor własnego auta. Wystarczy wejść na stronę, do której link podany jest w opisie i pobawić się konfiguratorem. A teraz ta druga zmiana, o której mówiłam. Mam nowy kod rabatowy taksi, który możecie użyć, żeby obniżyć cenę swoich dywaników. No i co? Ja już jestem gotowa do jazdy. Powiem Wam, że fajnie się siedzi, jak jest tak ogarnięte wszystko. Mam skasowany licznik, zobaczymy, ile będę mieć pod koniec dnia i mamy godzinę szósta pięćdziesiąt siedem, czyli możemy założyć, że od siódmej jeździmy. Patrzcie, prawie cały Kraków się świeci, z wyjątkiem tutaj oczywiście, gdzie jestem, ale może coś się złapie z mnożniczkiem. Pomóc panu jakoś?
Nie, nie będzie problemu z kulami?
Nie, no co pan?
Myślę, że sobie wrzucę je tutaj bezpośrednio.
Dobra. Co się panu stało?
E, nogę złamałem dosyć poważnie i dzisiaj właśnie jadę na badania medycyny pracy, ponieważ zwolnienie, zwolnienie lekarskie mi się skończyło.
I jak pan złamał?
Na ściance wspinaczkowej.
Oj, oj, oj.
Spadłem po prostu z, z góry.
No. A to nie ma wtedy jakiegoś zabezpieczenia?
Są, ale nie na baldach, tylko na, na tym. Na, to, to są takie mniejsze ścianki, powiedzmy tak do trzech, trzech i pół metra, gdzie tam nie ma. A te wyższe, takie po dziesięć metrów, no to tam, tam już są.
Mhm. Jak człowiek skończy trzydziestkę, to już nawet z krzesła nie może zeskoczyć dobrze, już jest ryzyko.
Tak, dokładnie. Dokładnie. Tak. Pani jest z TikToka, bo ja kojarzę panią.
Tak.
Tak, tak, tak.
Tak, o.
Bardzo się, <laughs> że tak powiem, no nie, nie uwierzyłem, nie mogłem uwierzyć w swój fart, jak zamówiłem tego Ubera.
<laughs> Czyli ile ogólnie trwa taki proces?
Już, już trwa sześć tygodni.
Yy, i jeszcze, jeszcze dwa noszenia tej ortezy, cztery chodzenia z kulami, ale proces rehabilitacji trwa długo. Jeszcze, jeszcze trochę potrwa.
A na N F Z się udaje wszystko, czy trzeba?
Nie, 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 nie. Nic, na, na N F Z nic się, się udaje.
Serio? Umrzeć.
Wszystko jest prywatne. Znaczy operacja była na N F Z oczywiście, to tak, ale szpital też był na N F Z, ale, ale rehabilitacja jest prywatna.
I droga jest taka rehabilitacja?
Yy, ja yy, tą rehabilitację odbywam tam u siebie w domu rodzinnym na Podkarpaciu, to tam jest sto siedemdziesiąt złotych za wizytę.
Mhm.
Yy, no, jest jak jest, no, ale, ale jakoś idzie, no muszę, muszę po prostu to zrobić.
No tak, jasne.
Duży ruch dzi- dzisiaj już, już pierwszym dzisiaj, tak myślałem też.
Jest pan moim pierwszym pasażerem. No. O, fajnie, odwróciłam się, już słońce nie będzie razić.
Tak. Kiedy jest ogólnie lepiej jeździć? Tak, yy, rozumiem, że pewnie gdzieś wieczorem może, czy coś takiego?
No sprawdzę to. Nie no, mi się tak z mojego doświadczenia to chyba rano, ale to też, to też w zależności jak tam z ruchem, czy coś jest w Krakowie, ale ja ogólnie jestem team poranki, bo wolę, tak, wolę wcześniej wstać, jakoś tak mam dłuższy dzień.
Nie? A rano? Okej. Poranki? Okej. No.
Aczkolwiek to nie jest łatwe.
Nie, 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 nie jest łatwo. Ale ja już sobie wyrobiłem też taki nawyk, że tylko dzwoni budzik i, i od razu wyłączam i wstaję. Tak.
O, super.
Nie ma w ogóle zastanawiania, bo im dłużej się człowiek zastanawia, tym jest gorzej.
No nie, to już przepadnie.
Tak.
No, ja w związku z tym, że nie muszę iść do pracy, no to mam trochę utrudnienie, mam walkę ze sobą, ale ja to opatentowałam i po prostu trzymam sobie budzik w łazience.
Tak. <laughs> Tak? A, żeby wstać po niego i pójść.
Tak, tak, i ja już muszę wstać i naprawdę to działa.
Okej.
Chociaż czasami mam tak, że wyłączam go, a dobra, to dzisiaj, dzisiaj będę po południu.
Tak, później.
Powodzenia, szybkiego powrotu do zdrowia.
Dziękuję pani bardzo. Dziękuję, dziękuję.
I kursik w kursie z panem Pawłem na ulicy Łokietka. No takie miejsca też są dla mnie stresujące, powiem wam. Te wszystkie aleje Słowackiego, widzicie, bo tu są wszystkie klatki, tu ludzie normalnie mieszkają, nie? No jak ktoś sobie stąd zamówi, no to one... No niby tutaj jest niski próg i ludzie wjeżdżają, ale tak wiecie, no wjechać na chwilę, nie, nie zawsze są takie możliwości i czasami jest po prostu ciężko. No tak jak wam wcześniej mówiłam, byłam na kajakach w ten weekend z Mateuszem i naszymi mamami i powiem wam, że było super, super, naprawdę było super. I ta impreza nie wychodzi drogo, bo tam się płaci około sto trzydzieści złotych za kajak. Kajak jest dwuosobowy, cztery godziny chyba jest przewidziane płynięcie, my płynęliśmy z sześć z jakimiś przerwami, wiecie, jakieś kanapeczki, jakieś postoje na brzegu, a cała po prostu akcja kończy się ogniskiem, jak już się zaparkuje ten kajak, więc tam już się przynosi jakieś swoje kiełbaski, co tam się chce. Także naprawdę integracja top of the top.
No dzień dobry pani!
Dzień dobry, witam. A do bagażnika może, co?
Ej, Ewelka, nie uwierzysz.
Nie? Dobra.
Założyłem Ubera dopiero i jesteś pierwszy przejazd z tobą, gdzie cię śledzę na YouTube.
O, zajebiście.
<laughs> Super!
Ja mówię do kolegi, ja mówię, to jest nie do wiary. Pierwszy przejazd z Ewelinką.
Czyli warto tego Ubera zakładać było.
No. A ja
Dobry, dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
cię śledzę już od dawna na YouTube. Pasy musimy sobie zapiąć, nie?
E, no, no będzie wyło, będzie wyło.
Bo będzie, będzie piszczało. Ja mówię, ale fajnie, mówi, koleżanka, którą śledzę.
Mówisz, że że będziemy sła sławni?
<laughs>
Będziemy z Ewelinką, tak jest. Ale popatrzcie, jak to jest. Pier- pierwszy przejazd, założyłem Uber i z Eweliną, którą śledzę na YouTube.
No.
No, nie no, chyba się po prostu ściągnąłeś mnie myślami.
A ja cię tu już kiedyś też widziałem, a to z Skodą białą chyba wtedy jeździłaś. Tak?
Tak, miałam, miałam białą, potem miałam srebrną, a jeszcze miałam taką graf-, granatową, grafitową.
Czy szarą? No, s- chyba srebrną. No także tu ci kiedyś machałem, też mi machałaś, w sądzie się widzieliśmy, a teraz jedziemy razem.
No, coś z tego będzie chyba.
A to <laughs> A to nie karalność wtedy po co brałeś?
No, nie, Ewelinka jest mała męża.
No bo chyba nie na kierowcę jak już.
Tak, ja też jeżdżę na taksi.
A, aha, na taksi.
Też jeżdżę na Uberze. No.
Dobra, dobra. Aha, czyli po prostu ty z tej drugiej strony, no to tam z Uberem masz do czynienia.
No, tak, tak.
To teraz jako... Y...
A to ja to zacząłem, wiesz kiedy? W dwa tysiące dwudziestym roku. Jak to jeszcze taksówkami nie było.
A. No i co, jeździsz dalej?
No jeżdżę, no. Wczoraj jeździłem w sobotę. O, widzisz, zobacz. To ci mówiłem, że ma ten gwiazdki.
Aha, no faktycznie. Gwiazdki. Jak, gwia
Gwiazdki na niebie.
No super!
jak gwiazda prowadzi, to gwiazdki musi,
<laughs> No
No
muszą być.
ba!
oczywiście. A my jedziemy na, na ten, na Zakrzówek.
<laughs> Na twar-, twa-, tak, Twardowskiego tam jest adres, to jest ten?
Tak, tak. Wiesz, tam się jak B P w prawo się skręca i my sobie tam gdzieś usiądziemy.
Dobra.
Jak ci się jeździ? Od rana jeździsz?
No, drugi kurs mój dopiero. Robię sobie dzisiaj taki odcinek, w którym testuję, że cztery godziny rano i potem cztery godziny w szczycie popołudniowym.
No. Wiem, o co chodzi.
Zobaczymy, jak to, co się bardziej opyla.
Ja już wszystko testowałem.
<laughs> Tak.
Ale w tego Sylwestra jeździłaś?
E, no.
No i jak było?
Nawet odcinek na YouTubie, to jak ty oglądasz? <laughs> Nie no, wiesz co, chyba tak ze sto pięćdziesiąt na godzinę wyszło coś, no niecałe, coś takiego, już nie pamiętam, ale no mi siadło.
Tak? No tak, no było nawet nieźle, ale, ale wydaje mi się, że lata temu było troszeczkę lepiej. Nie wydaje ci się też tak?
No, tak, i to nawet, wiesz co, parę razy mi się zdarzyło, że pasażerowie mówili, że za tą samą trasę, nie wiem, kilka lat temu płacili więcej.
No.
A teraz w weekend jeździłeś?
Większe. Jeździłem w weekend, no.
Bo było męskie granie i podobno też było fajnie. O Boże, ale razi.
Razi, razi, no.
Ale pewnie wczoraj były utrudnienia przez ten Tour de Pologne.
Tour de Pologne. Ja nie wiem, nie jeździłam cały weekend. Byłam na kajakach.
Aha.
A na kajakach?
No, polecam. Super, super zabawa.
Ale na Wiśle?
Nie, na Nidzie, w Kielcach.
A widziałem, że też na konikach jeździsz, co?
Jeżdżę.
No.
Nie, to, to ta Nida to jest dla takich właśnie lajków, w sensie, że ten kajak sobie tam płynie powoli, tam się nim steruje, więc naprawdę spoko jest.
Ja ostatnio na kajakach to ja nad Soliną pływałem.
A ja nie byłem już.
trzydzieści lat temu.
Nie, byłem na kajakach, na, na Kryspinowie. Na plaży nudystów żeśmy yy, ten, płynęli podglądać tam, ale tam same chłopy zawsze były.
Eee.
Nic, nic fajnego tam nie było. <laughs>
A jeździsz pod partnerem czy na swojej działalności?
Nie, nie na swojej, u kogoś. Wiesz co, to jest prywatny gość w ogóle.
A, oki, oki.
Nie z Krakowa, bardzo fajny, go pozdrawiam serdecznie.
<laughs> Spoko.
Bardzo spoko gość, no.
Też ogląda?
Ewelinkę? Nie wiem. Możliwe.
Mówi, że pozdrawiasz, no to...
No to powiem mu, żeby sobie oglądnął, nie?
No i będzie miała Ewelina, będzie subskrybenta nowego, no nie?
No pewnie.
No pewnie.
No.
Czym więcej, tym lepiej, nie?
Może za mną siedzi nowy subskrybent już.
No pewnie, że tak. Ten? On, a oglądasz YouTube?
Pewnie tak. No, no, no.
No to zaraz będziemy na Zakrzówku, to zaraz wbijesz.
Ja wyłączymy.
Nie, nie jestem wolna. No.
W bagażniku jest miejsce, może pani wsiadać.
Ale, ale możemy panią zabrać.
W bagażniku.
Nie, bo są ciemne szyby i ludzie po prostu nie widzą, że ktoś siedzi.
Wiem, przyciemnione masz, fajne.
No.
Ale przy poniedziałku, kurde, popatrzcie. Ja patrzę się, pierwszy przejazd, a tu go F ci.
<laughs>
Myślę, no nie.
Parking. E, my zawsze jakimiś z chłopami jeździmy, nie?
No pewnie, że tak. Przeważnie z tymi inżynierami. Ostatnio tutaj jak jechaliśmy, właśnie tędy, to gość w minutę straci, straciłby prawo jazdy, trzydzieści punktów by miał.
No.
Masakra, co tu zrobił, nie?
Przejechał na czerwonym. On mówi, że on tak, jakby stracił prawo jazdy, to już by w kraju, w kraju by jeździł.
Był, nie?
Aha, no nie ma nic do stracenia. I to na Bolcie.
Nie ma nic do stracenia, tak.
On, on gdzieś z, Gruz z Gruzji.
Co?
I to na tym Bolcie.
Bolt to był, no. To był Bolt.
Okej, lol. Zakrzówek jedziecie tak rekreacyjnie?
No.
Wiesz, co jest w tych plecakach?
A no, domyślam się.
No właśnie.
Aha, no to fajnie.
Mamy, zobacz, mamy głośniczek, mamy karty, zeszyt, bo gramy sobie w pokera.
Super. I wtorek, nie, poniedziałek, no to nie będzie tyle ludzi, nie?
No.
No.
Dokładnie. No.
Dla, dla, dlatego, żeśmy wczoraj nie, nie jeździli.
A ma być cieplutko.
Cały tydzień ma być właśnie ciepło, fajnie. Nie idziesz nad wodę nigdzie?
Wiesz co, nie wiem, czy jutro nie pojadę na pławienie, czyli na koniach się kąpać.
Aha.
Konie też umieją pływać i można na koniach pływać.
Kurde.
Nie wiedziałem.
No fajna, fajna sprawa.
Ja to lubię konia, ale jadłem kabanos koński z konia, jest dobry.
<gasps> Jezu, nic nie słyszę, la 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 la.
<laughs> Ja jestem Ewelinka mięsny, a ty?
No ja wołowinę bardzo lubię.
Wołowinkę lubisz. Ja tak sa...
Burgerki, o Jezus.
Steki. A twój chłopak też chyba jeździ, co?
Yy, no.
A to on miał filmik pokazany, co jak, jak, jakaś para się chyba całowała i coś tam się dobierali do siebie?
Tak, tak.
Oglądałem to właśnie. Ja pierdzie.
Nie w taksówce?
No człowieku.
No samo życie.
Ale to nie o to chodzi, no chłopie, jedziesz w taksi, no i wiesz, i kurde, no. Przecież to można się powstrzymać dziesięć minut, jak dojedziesz gdzieś tam do miejsca.
No oni tam już taką grę wstępną mieli.
Oni już grę wstępną tu chłopie robili, to obrzydliwe, wiesz.
Uuu.
Za bety bierzesz i wypadł dziady. <laughs> Nie, to jest, wiesz, no ja też takiego czegoś nie lubię. Proszę cię bardzo, dziękuję i powodzonka.
A dobra,
Na
Ja się tylko z
dzięki.
starcika.
bagażnika wezmę.
Dobra, tu zakończony i lecimy po panią Karolinę. No powiem Wam o moich rozterkach życiowych, a mianowicie jeżdżę teraz na benzynie w GoF, czy już drugi bak, bo no mam problem. Mam poważny problem z tym samochodem. Nie wiem, czy pamiętacie TikToka, który mi zwiralował jakiś czas temu, gdzie sobie jechałam, nagle wywaliło w tym aucie usterkę u hybrydowego układu napędowego na zmianę z niską siłą hamowania, zjeść na stację obsługi, coś takiego i po paru sekundach auto mi po prostu stanęło i No i nie dało się odpalić. No i się okazało, że to jest taka dość powszechna usterka, w której musisz wtedy wyjść, podnieść maskę, wziąć kluczyk, odkręcić klemę od akumulatora, poczekać chwilę, potem zakręcić i już jest wszystko gitara gotowe. No dobra, no ja wiem, jak to naprawić, no ale to nie jest fajna rzecz, nie? Bo to w różnych miejscach może mi stanąć, może mi stanąć na przykład na torach kolejowych albo na przykład w, na autostradzie, która jest remontowana i nie ma tego pasa awaryjnego, no i no takie stresujące to jest trochę, no nie? No nie fajnie mieć coś takiego w aucie, więc postanowiliśmy, że to naprawimy i tutaj byliśmy u mechanika, no i tutaj była recepta, żeby wymienić przekaźnik tu między tymi silnikami, coś tam, coś tam, no to wymienili. Wyjechałam i znowu się zepsuło, właśnie kurczę, wiecie, to mi się średnio zaczęło stawać co raz na dzień, jak jeździłam. No i właśnie po tym przekaźniku znowu mi to się stało, więc znowu pojechałam znowu do tego samego mechanika i tutaj miałam czyszczenie jakichś tych filtrów od hybrydy, od baterii, od coś tam tutaj. No i póki co jeżdżę na benzynie, żeby sprawdzić, czy to jest coś, czy to jest związane z gazem. No i chyba tak, bo na razie jeździ, nie staje. No i wiecie, no i tutaj takie pytanie do Was, bo na pewno dużo kierowców ma te Corolle, co mnie ogląda i może też się spotkaliście z takim problemem, że też było coś wymieniane i dalej to nie działało i możecie napisać, co było wymieniane, co robiliście. No bo no bardzo bym chciała w tym aucie, żeby było wszystko sprawne. Ono ma tam z siedemdziesiąt tysięcy dopiero. Dzień dobry!
Dzień dobry.
I będzie na Mogilską Tower.
Tak, dokładnie.
Dobra, no... Dobra, może być. Patrzcie, wjeżdżamy w oko cyklonu. Widzicie, tutaj już w prawo nie skręcę, absolutnie. Ludzie już muszą tam jechać, jakimiś objazdami, nawet tak szczerze mówiąc się nie orientowałam, ale generalnie masakra. O, policja. O, druga policja. O, trzecia policja. O matko, co się dzieje? Ile potrwa ten remont? Nie wiem. Mam nadzieję, że nie jakoś hiper długo. I ja chyba sobie tutaj skręcę w prawo. Wydaje mi się, że może być lepsza droga. Chyba. To tak na czuja, bo niby Waze mi pokazuje, żeby tam jechać prosto. Patrzcie, tutaj pan na prawo sobie pompuje rowerek i tutaj są takie w Krakowie urządzenia, yy, boksy z narzędziami na rowery, z pompką. Kurczę, właśnie muszę, chciałam kiedyś skorzystać, ale ostatecznie Mateusz mi tam gdzieś na stacji ten rower napompował czy coś.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Okejka. I lecimy po panią Ulianę. Dzień dobry.
Dzień dobry, sześć dwanaście.
Dobra. I tamten poprzedni kurs był z podaniem kodu, czyli po prostu z perspektywy pasażera możecie sobie ustawić, że chcecie po prostu przy wejściu do auta podać kierowcy kod i dopiero jak on poda kod, który wy macie, no to mu się odblokuje przejazd. I to jest zrobione właśnie po to, żeby kierowca nie pomylił na pewno pasażera. Więc dosyć ciekawa sprawa. I ja sobie tu czekam na panią Zuzannę na Placu Lasoty. To też jest fajna okolica, wydaje mi się, do mieszkania, bo blisko tu rynku podgórskiego, a jest tak dosyć spokojnie, pochowane wszystko. Dzień dobry!
Dzień dobry.
I będzie na batalionu Skała.
Dokładnie tak.
Dobra. Dobra, zakończona pani Zuzanna.
O! Tutaj akurat fajny mi się ten kurs trafił, bo tam, no w porównaniu do poprzednich, no to naprawdę spoko, ale już mi się wydaje, że to już końcówka i już będą takie słabe. Więc ja wyjechałam o siódmej, wydaje mi się, że lepiej by było wyjeżdżać o szóstej do dziesiątej, albo od piątej <laughs> najlepiej do dziewiątej, ale to też możemy sprawdzić. Dobra, i teraz wjeżdżamy w rowek grozy. Ile mamy na liczniku? No jakieś pięć na godzinę. O lol, patrzcie, jak tam jest przetarte. Powolutku, nigdzie się nie spieszymy, jedziemy pod kątem. Masakra tu jest, masakra. I super. Kto wie, ten wie. A kto nie wie, to może się dowie, może się nie dowie. Ale Żabiniec uważajcie tutaj, jak będziecie jechać. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Próbuję coś złowić, ale nie wiem, czy się uda. A, sto pięćdziesiąt siedem złotych za szczyt poranny? Spoko. Dobra, złapałam Lukasa na komforcie i lecimy na Beliny Pryszmowskiego. Czy ktoś tutaj zamawiał widok Wawelskiego Zamku w Krakowie na dzień dobry? Proszę bardzo, zapraszam. Pięknie. Hi, Lucas!
Hello?
Okay, Radisson Red Hotel.
Yes.
Okay. I tu miałam kurs y, do Radisson Red. I teraz uwaga, Uber często rzutuje od tej strony, od y, Prażmowskiego, ale najlepiej jechać tak, że na rondzie Mogilskim jechać tak, by się chciało jechać w stronę dworca i od razu za przystankiem skręcić w prawo i tutaj można sobie spokojnie wziąć bilet, jest piętnaście minut za free. Przy okazji można skorzystać z toalety, co też uczyniłam, ale Was oczywiście nie brałam, no bo szkoda czasu. No, a w środku hotelu klasa, naprawdę klasa, jakieś takie smoczki czerwone, fajny wystrój, fajny kibelek, polecam. Jestem w ogóle mega wdzięczna wszystkim paniom, bo się zawsze py- staram się pytać, czy mogę i zawsze jest odpowiedź twierdząca i to mi naprawdę mega pomaga. O, thank you very much. No i wyjechać tu, złapać jakiś kurs fajny. Ja już tu zaczynam wybrzydzać sobie. Wiecie, jak chcecie, możemy kiedyś zrobić e, ze wskaźnikiem akceptacji, że biorę wszystko, co mi tam Uber rzuci. Wzięłam sobie kurs od Worąża i teraz tak, wzięłam go dlatego, że on jest zero przecinek zero kilometrowy, czyli tutaj pasażer prawdopodobnie na dziewięćdziesiąt dziewięć procent nie wpisał sobie miejsca docelowego, wpisał sobie takie samo jak miejsce odbioru. Także nie wiem, gdzie jadę, będę musiała go poinformować, jak tutaj zmienić to miejsce docelowe. Kiedyś miałam w ogóle taki przypadek, że ktoś też wpisał za miejsce docelowe i się okazało, że tam gdzieś dalej, dużo dalej i miał do mnie pretensje, że cena jest większa. No tak, chce pan jechać dalej, no to cena jest większa, no chyba logiczne. Hey!
Hello.
Uh, okay, where do you want to go?
Um, Kraków Główna, no?
Okay, uh, you have to change destination because you have wrong.
Ah, ah, yes. Oh my God. Yeah.
Zaktualizowa-
Uh, no, maybe uh, I can help you.
Uh, one moment.
Because it's the same uh, address.
Zaktualizowano miejsce docelowe.
Okay.
Yeah.
Mm-hmm. Yeah, you know place?
Uh, yeah.
Yeah, <laughs> okay. Thanks.
Thank you.
Bye. Jezus, ale teraz sobie jadę Lubomirskiego i pan, kurczę, który był zaparkowany po mojej prawej stronie, otworzył drzwi prawie na mnie, prawie bym je skasowała. Się trochę przestraszyłam, także patrzymy w lusterka, ludzie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry. dziesiąta pięćdziesiąt siedem, ja mam sto dziewięćdziesiąt trzy złote minus dwanaście, podzielić na cztery, no to niecałe pięć dyszek, ale już z napiwkami sto dziewięćdziesiąt trzy i dodać jeszcze dyszkę napiwku dostałam w gotówce, podzielić na cztery, no to już mam prawie pięćdziesiąt jeden złotych, więc w zależności po prostu, czy napiwki liczymy, czy ich nie liczymy. Koniec. Ja zjeżdżam na przerwę i widzimy się po południu. I mamy czternastą dwadzieścia, ja wystartowałam tak czternasta trzy, ale przyznam się, że wybrzydzałam, a to nie taki kurs, a to za krótki, a to za niskopłatny, a to coś tam. I koniec końców po prostu straciłam jakieś piętnaście minut i tak jadę po jakiś krótki, więc no czasami nie warto po prostu wybrzydzać, narzekać, czekać, tylko po prostu <laughs> jeździć i się nie zastanawiać. Hello, William?
Dzień dobry. Yes.
Okay, can you give me a code pin?
Of course. Uh, zero nine five zero.
Dobra, ja sobie wzięłam na teatralne z prawie czterokilometrowym dolotem. Nie no, w sumie na Waze mi pokazuje trzy przecinek trzy, więc nie jest tak źle. Ale no nie chciałam już tak siedzieć i wybrzydzać, kurczę. Jakiś pan biegający, pan biegacz. Ja sobie chodzę czasami z Mileczką na spacerki. Mamy taką miejscówę swoją. No i wiecie, taki marszobieg. Znaczy głównie chodzę, ale też staram się podbiegać. Chciałabym tak zacząć biegać. W sumie nienawidzę biegać, <laughs> ale chciałabym. Chciałabym polubić biegać, ale wydaje mi się, że żeby polubić, no to trzeba najpierw cały czas to robić. Jeszcze w ogóle ostatnio dowiedziałam się, że jest coś takiego jak Hard Dog Race i to jest taki jakby Runmageddon, tylko że się biegnie z psem. Masz przywiązanego psa w specjalnych szelkach i macie tam jakieś przeszkody. No i kurczę, dla mnie bajka, ale pies musi mieć dwanaście miesięcy skończone, Mileczka jeszcze nie ma, więc maybe in the future. Piękne arkady, piękne. Patrzcie, ktoś jeszcze tak wiesza pranie na podwórku.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam. Dobra, pani Caroline odstawiona i teraz jedziemy panią Ewa. Ewa przez V, jak Ewa Dywaniki. Dzień dobry.
Dzień dobry, już zaraz pani daje pin, kurczę.
Aha, no właśnie, to pin, tak, tak.
Żeby nie było, że ktoś inny pani wszedł.
<laughs> Spoko.
Bo jak zobaczyłam, że kobieta to aż lepiej człowiekowi.
Tak, o, właśnie kurczę, nie pomogła pani z walizką, ale tu widziałam, że się ta, ta, taki młyn był, że wolałam w tym aucie zostać.
<laughs> Tak. A nie, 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 nie chodzi, nie, nie chodzi o to. Tam było ile, bo nad nie wiem.
Yy, dwadzieścia trzy dwadzieścia. Do widzenia.
Do widzenia.
Dzień dobry! O, fajnie, że tu pani podeszła.
Tak, bo tam coś się dzieje, nie mam pojęcia co i...
Tak. Dobra, tu jakiś problem pojawił się, autobus zablokował. O, już chyba odjeżdża, pani mi tutaj już wyszła. A ja sobie zakańczam. Ja sobie stoję w korku na Warszawskiej. Kurczę, no gdyby pani Kenta przyszła na pawion, dla niej to są dwa kroki, no to byśmy już pojechały. Ale no rozumiem, ja też do niej nie dzwoniłam, nie chciałam tutaj tłumaczyć co i jak. Hej, Kenta!
Yes.
Okej. Wylądowałam już tutaj pod hotelem Galicja i jedziemy na agencję pocztową, na Kapelankę. Ja ostatnio to częściej jeżdżę rano niż po południu, ale tam tydzień temu wyjechałam raz po południu i się tak mega zdziwiłam. Mówię, Boże, jaki beton! To już nawet nie korki, tylko beton. No i masz, babo, placek. Korki do skrzyżowania. Ale nie są takie złe, więc może jak te światła zielone nie będą jakieś hiper krótkie, no to powinniśmy się na dwa razy wyrobić.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Jedzą panowie co? Dzień dobry, bo tak bym wolała bez tych puszek otwartych. Dzień dobry, bo różnie to bywa, ja bym nie chciała mieć tej coli na siedzeniach.
Jasne.
Jest szansa, że ją wypijecie albo wyrzucicie?
Możemy ją wypić.
Dobra, zerujcie.
No okej. Okay. <laughs> Dobra. szesnaście trzydzieści siedem, ja dostałam dwadzieścia, czyli trzy złote tipa. No dobra, może być. Ej, patrzcie, tutaj jest zamknięta... O Boże, zamknięta droga! Co jest? Dobrze, Jabłonkowskich tutaj do Straszewskiego chyba to jest zamknięta. Widzicie, trzeba tutaj objeżdżać, mam nadzieję, że niedługo. No to sobie muszę zrobić kółeczko. Czy Uber to pokazał? Tak, Uber fajnie już ma zaznaczone mapy dosyć szybko, albo już tutaj dawno nie byłam i to już jest od dawna, nie wiem. No lipa, dobra, to jest rozkopane wszystko. O mój Boże. Dobra, no to tak szczerze mówiąc jestem zaskoczona. Kurczę, no trochę smutno, ale co, ale tam kurczę jest tylko dla tra- tramwaje sobie mogą jechać, to czemu nie mogą samochody też jechać na wprost? To nie fair, mam nadzieję, że to tylko jest jakieś takie czasowe e, zablokowanie. Dobra, zakończony kurs. Ogólnie tak się prezentuje mnożnik w Krakowie. I powiem Wam, że nie udał mi się ten kurs, bo stałam w strasznych korkach i tak szczerze nie wiem, co ze sobą zrobić mam. Bo jestem na zadupiu, w drugą stronę też były korki. Czekam chwilę, może coś wpadnie stąd. Parę minut tutaj poczekałam, ale złapałam Harry'ego. Hey!
Oh yeah, how are you?
Fine, thanks.
You have a very nice car.
Thank you.
Are you po- you Polish?
Uh, yes, yes, yes. You have a very British accent.
<laughs>
<laughs>
Is that hard to understand, maybe?
Yeah. <laughs> It's okay.
Sorry.
And uh, are you first time here?
Uh, second time.
Uh, in Poland or uh, in Krakow?
Uh, third time in Poland. So I was in Warsaw, and then I was here for, uh, and now I'm here for one month.
Mhm. Mhm.
Oh, for work or for holiday?
So a little bit of both. Was you born here in Krakow?
No, no, I'm born in other city near Krakow.
Okay. That place, uh, the Zach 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 Zakrzówek.
Mhm. Zakrzówek, water, this water. Zakrzówek. Uh-huh.
Zakrzówek. Okay. I'm learning Polish now.
Oh, great.
I teach you English, you teach me Polish.
<laughs> Yes, yes.
Good combo. Zakrzówek.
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 Yes, good. <laughs>
My friend who I was with is Polish. Polish is very hard to learn.
You know any words?
No, not really.
Polish?
No, you need to teach me.
Oh. What do you want? No.
Hello, my name is Harry.
<laughs> Okej. Cześć, nazywam się Harry.
Cześć. Wait, one, one more time, one more time, one more time. She.
Cze- cześć.
Cześć.
Nazywam się Harry.
Nazywam się Harry. And your name is?
E, Ewelina.
Ewelina.
Yes.
That's a very nice name.
And uh, you, uh, you are uh, Harry like Harry Potter.
Ewelina. Yes.
<laughs>
<laughs> Or Prince Harry, maybe who, whoever.
Oh yes, Prince Harry. Yes, yes, yes.
Yeah, maybe better. But Poland's nice. Krakow is very uh, young, right? Lots of young people.
Yes, yes. Young energy.
Young energy, right? Would have to meet somewhere in the middle. Half Polish, half English conversation.
Mhm.
I need I need to know thank you.
Dziękuję.
Dziękuję.
Yes, dziękuję.
Dziękuję, yeah, I think I've heard that before. Dziękuję.
Yeah.
And what's goodbye?
Do widzenia.
<laughs> Oh no. Can you say again?
Um, dzięk- uh, thank you is dziękuję.
Thank Dziękuję.
Dzięku dziękuwa is uh, young language.
Dziękuję. Oh, Dziękuję.
Dziękuwa. Yes. But uh, dziękuję is uh, normal.
Oh, I see, I see. Dziękuję.
<laughs> Yes.
And then goodbye? What was that?
Do widzenia. Do widzenia.
I, I, I leave that one, maybe. Too difficult.
Uh,
Dovi Kurwa.
kurwa, yes, you know, kurwa.
Are you trying to learn English?
Yes, uh, yes, uh, I'm uh, to talking with my friends.
Slowly. <laughs> You wait, your boyfriend or?
No, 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 my friend and um, uh, we are trio. Uh, I, my husband and him.
Oh, I see.
You understand? <laughs> Like Ron, Hermione and <laughs>
Yes, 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 yes. Yeah. <laughs> I saw your picture. You have a dog?
yes, Samoyed.
Cute dog.
You know Samoyed?
Yeah, yeah, yeah.
Okay, thank you.
Perfect, thank you. This is this is my my puppy.
Oh, what what is uh, his name?
Freddie.
Freddy. Oh, nice to meet you.
Yeah, nice to meet you too.
Bye.
Bye bye.
Kurczę, powiem Wam, przefajny kurs, naprawdę. Niby był po English, ja to jeszcze British English, a ja jestem taka kiepska w, w English, nawet American, ale kurczę, no tak się dogadaliśmy, taki fajny chłopak, serio. No, trochę na migi, trochę coś tam i się, kurczę, dogadaliśmy. Fajnie. I w sumie mnie zmotywował, także Krzychu, Wiesz, <laughs> wiesz co będziemy dzisiaj robić.
Hello.
<laughs> Hi!
What is this?
Pig!
Pig.
Yes.
Really?
Okay.
We'll just wait for my husband, okay?
Okay. Excuse me, can you uh, without this coffee?
Without coffee?
Mm-hmm.
Okay, no problem.
Thank you. Okay. Thank you. Have a good day. Ja już jestem po szycie popołudniowym i zarobiłam sto osiemdziesiąt dwa złote. E, mniej niż rano. E, daje mi to czterdzieści pięć złotych i pięćdziesiąt groszy na godzinę. Wydaje mi się, że to może być przez to, że były większe korki, ceny były porównywalne i po prostu ten e, okres się wydłużał tych kursów. Ale tutaj kilometrówka mi wyszła lepiej, e, bo zrobiłam sześćdziesiąt pięć kilometrów, co mi daje dwa złote osiemdziesiąt groszy na każdy przejechany kilometr. Robaczki, na dzisiaj to tyle. Jeżeli Wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę, napiszcie też jakiś komentarz, a jak nie macie nic do dodania, to możecie napisać po prostu porządek w aucie, porządek w głowie dla zasięgów. Życzę Wam udanego tygodnia, do następnego vloga, cześć!